Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Pokażę wam, jak odebrać nagrodę. Trzeba kliknąć w mój link i już nagroda odebrana, no. Pokażę wam, jak na przykład wpisywać mój kod w sklepie, w Squad Buster, klikamy w ten produkt, który kosztuje jeden dolarów, a następnie klikamy tutaj. Musimy chyba przełączyć po prostu. No i co robimy? Klikamy w ten produkt. Cena się nam zmieniła, no. I dodaj kod KubaLord. I dodajemy kod i po prostu wam dziękuję, kto ma mój kod i korzysta z kodu. To dziękuję i można na